Dzień dobry, kochani, tutaj Charlotte! I twoja stara będzie prowadzić paradę równości!
Bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Państwem, jestem tutaj z Wami i że możemy otworzyć Paradę Równości pod patronatem prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Chciałem Wam bardzo podziękować, że jesteście tutaj wszyscy i się po prostu uśmiechacie do siebie.
Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy.
Tak, jestem za związkami partnerskimi.
Warszawa musi być miastem przyjaznym, musi być miastem tolerancyjnym, musi być miastem otwartym. I stąd też dzisiaj się tutaj spotkaliśmy na podpisaniu karty LGBT.
Niczego tego, co do tej pory otrzymała polska rodzina, niczego tego, co do tej pory zostało w Polsce zbudowane, stworzone przy tej zmianie sposobu myślenia o sprawach publicznych, przy nakierowaniu na sprawy społeczne, właśnie na dobro zwykłego obywatela. Nic z tego nie zostanie odebrane. Ja to Państwu gwarantuję. Dopóki ja będę pełnił urząd prezydenta Rzeczypospolitej, dopóty zgody na odebranie czegokolwiek nie będzie. To, o czym mówiłem, nasza kultura, nasza wielka tradycja, nasze korzenie. Nigdy nie pozwolimy ich sobie odebrać. Nigdy nie pozwolimy ich sobie podciąć. Rodzina oznacza rodzinę. I tak będzie. Jest. Tak jak stanowi nasza konstytucja. Nie wolno na to nikomu czynić zamachu. I ja Państwu gwarantuję, że dopóki jestem i będę prezydentem Rzeczypospolitej, dopóty te wartości będą pod absolutną ochroną głowy polskiego państwa.